Muszę się za...
Nie, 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 tato, stój, stój, stój.
Co?
Może zostawimy to policji i po prostu się odprężysz.
W jaki sposób się odprężyć?
No po prostu poczekamy, aż coś zrobią. Jak się okaże, że wyszło na coś, to ja coś zrobię.
No dobra. Chyba się jednak boję w tym stroju, bo on jest taki niewygodny. Dobra. Przebiorę się i coś tam zrobimy. Ach, fajnie się odprężyć po tej sprawie i Henrym, Sergiuszu, nawet nie chcę o nich myśleć.
Tato, tato, mam tu Frediego, który jest zepsuty, musisz go naprawić.
A, no okej.
On nie umie mówić.
To, dobra, to muszę go wziąć. Okej. Okay. I niech sobie tu usiądzie. I ja wezmę jakieś narzędzia. Okej, mam narzędzia. Zobaczmy, jakie szkody są. Kurczę, aż cały pokój zaświetliło. Aha, on ma tam w gardle coś tam... Coś tu pękło. Muszę to naprawić. No tu na szyi trochę postukamy. Piu, piu, piu. I powinien zaraz wstać i powiedzieć coś.
Witam, William.
O, działa! Michael, chodź zobaczyć. Patrz.
Nie, nie pytaj, nie pytaj. Halo?
Cześć.
Kurczę, fajnie. Super, że naprawiłem naszego animatronika.
Gdzie?
Chyba on od sześciu miesięcy stał w tej pizzy.
Super, fajnie. Tak.
W ogóle muszę się poopalać.
Ej, Will, mam, mam taką propozycję, żebyś przezwyciężył strach bardzo.
I jaką propozycję? A poza tym, Michael, tak przestań tak dziwnie gadać. Skok z bungee za jedynie dziesięć złotych za osobę. Pod domem dwadzieścia cztery prowadzi Mirek Kopyć. Czy wy serio myślicie, że ja się zgodzę na jakieś bungee? Ludzie, ja nie dam rady skoczyć z bungee, ja mam pięćdziesiąt lat. Chociaż z drugiej strony... No dobra. Dobra, i dawaj, Michael, jedziemy. Jolo. No dawaj, jedziemy.
Dobrze, jesteśmy. Pan Mirek?
Tak, to ja. Dzień dobry, Williamie.
O, dzień dobry.
Postanowiłem, że się zwolnię z tej budowy i zacznę, zbuduję taki, taką wieżę i będziecie skakać z bungee.
A to bezpieczne?
Oczywiście. Tylko najpierw będziesz musiał ubrać strój, a wy możecie się zabić, więc jeśli nie chcecie umrzeć, to musicie ubrać się w specjalny strój. Williamie. Michael! Złaź stamtąd! O kurczę. Michael? Ej, William, podejdź tu!
Co się... Michael?
Spokojnie, oni są nieśmiertelni, nawet sam, sam Albert Einstein potwierdził, że oni są po prostu niezniszczalni.
I pan działa.
Um, okej. Dobra, to w co mam się, Mirek, ubrać?
No.
No, ja ci dam ubrania, a ty pójdziesz tam do to i to ja się przebrać.
No dobra, to w co mam się ubrać?
Dobra, trzymaj.
Dobrze, ubrałem się, czuję się jak w backroomsach. Po co ta maska gazowa? Dobra, ubrałem się, Mirek.
To dobrze, Williamie. Jakbyś się zastanawiał, po co jest maska, to dlatego, że by ci się nie uszkodziła za bardzo twarz podczas skoku. W sensie, to jest akurat bardzo bezpieczne, spokojnie, tylko czasami się coś wydarza z twarzami.
Okej.
Dlatego masz też butlę gazową, ona się tam... Zdążysz skoczyć. Dobrze, można wchodzić. Chodź.
Chodźmy. Mhm.
Wierzę w ciebie, Williamie! Tato.
Mm.
Wierzę w ciebie, Williamie!
Kurczę, zapomniałem, że ja mam lęk wysokości.
Spokojna twoja rozczochrana, normalni ludzie. Nawet pięciolatek dał radę stąd skoczyć.
Przeżył?
Trafił.
Wierzymy w ciebie!
Trafił do szpitala, ale żyje.
Ja się boję.
Spokojnie, nie tacy, siedemdziesięcioletni dziadek stąd skakał i jakoś żyje, nic mu się nie stało. Wyżej czy stąd skaczesz?
Już wolę stąd.
Pamiętaj, do tego obiektu.
O, co ja zrobiłem? Nie.
William, uważaj. Musisz tam stanąć, jak tam okrążają ten basenik.
Czemu akurat basenik?
Bo to jest trampolina, musisz tam skoczyć.
Ja nie skoczę stąd.
William, William. Skaczesz?
Nie.
Ojej.
Co ty robisz, Pirek?
Coś, co ci się może nie spodobać, ale...
Hej, co ty odwalasz?
Nic, po prostu chcę, żebyś skoczył do...
A.
Tato, wszystko ci dobrze?
William, żyjesz?
Odsuńcie się! Odsuńcie się obojga. Już? Tam najwyżej obok samochodów. Halo, halo, jesteś? Trzeba przejść. Czekaj, bo może być, może być trochę... Y, trzeba mu ściągnąć tą maskę.